Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj rozwiążemy sobie zadanie dwa kropka pięć. Zapoznajmy się z treścią zadania. Napisz program, który dla każdej binarnej liczby p zapisanej w pliku bin kropka T X T obliczy wynik działania p X O R p div dwa, gdzie X O R to operacja bitowa opisana wcześniej, a p div dwa oznacza połowę liczby p zaokrągloną w dół do liczby całkowitej. Otrzymane wyniki podaj w systemie binarnym. Zapisz je do pliku wyniki dwa podkreślenie dolne pięć T X T w kolejności występowania liczb w pliku bin kropka T X T. Każdy wynik w oddzielnym wierszu. Odpowiedź dla danych z pliku bin przykład T X T znajduje się w pliku O D P bin przykład T X T. Dobrze. Przejdźmy do rozwiązania naszego zadania w języku Python. Jesteśmy w języku Python. Pierwsze, co powinniśmy zrobić, to zaimportować nasz plik, otworzyć go w naszym programie Python. Czyli stwórzmy sobie jakąś zmienną plik i na tej zmiennej funkcji open jako pierwszy argument wprowadzimy sobie nazwę pliku. W naszym przypadku to będzie bin przykład T X T. A drugi parametr to informacja, jak ten plik będzie obrabiany, czyli będziemy go odczytywać w trybie do odczytu, dlatego R. Otworzyliśmy plik. To, że go otworzyliśmy, nie znaczy, że znamy już jego zawartość. W tej chwili będziemy próbować przeczytać zawartość naszego pliku. Do tego stworzymy sobie kolejną zmienną, tą nazwę wiersze. Mamy już nasz obiekt plik. Możemy plik wywołać na nim funkcję readlines na tym obiekcie plik. Funkcja readlines przeczyta nam wszystkie wiersze w danym pliku. Sprawdźmy zawartość naszego, naszej zmiennej wiersze. Wywołajmy sobie printa wiersze. Zobaczmy, uruchomimy konsolę. Wczytały się nasze <clears throat> liczby binarne. Są tu liczby binarne. Mamy tu jeszcze na końcu ukośnik n, co oznacza zakończenie linii. Biały znak. Będziemy się go oczywiście później pozbywać, ponieważ nie będziemy on tutaj analizowany w naszym skrypcie. Mamy porównywać te liczby binarne i na tym, tych liczbach binarnych wykonywać operację X O R. Dobrze. Teraz napiszemy sobie funkcję X O R.
Ta funkcja X O R będzie przyjmowała argument w postaci liczby binarnej. Oczywiście nazwę ją sobie binarną. Zanim przejdziemy do dalszego pisania skryptu X O R binarna, przejdźmy do białej tablicy. Jesteśmy już na białej tablicy. Mamy tutaj funkcję, którą mamy wykonać, P X O R P div dwa. Mamy tu liczbę sześćdziesiąt siedem. Liczba sześćdziesiąt siedem to jest jedynka, cztery zera i dwie jedynki. sześćdziesiąt siedem dzielone całkowicie na dwa to jest trzydzieści trzy. trzydzieści trzy to jest jedynka, cztery zera i dwie jedynki. Widzimy, że te dwie liczby sześćdziesiąt siedem i trzydzieści trzy różnią się tylko tą ostatnią cyfrą. sześćdziesiąt siedem na końcu ma jedynka, czyli gdybyśmy się jej pozbyli, dostalibyśmy się liczbę trzydzieści trzy. To samo z pięćdziesiątką szóstką, że my przyjrzymy się, pięćdziesiąt sześć to jest trzy jedynki i trzy zera, a pięćdziesiąt sześć dzielone całkowicie na dwa to jest dwadzieścia osiem, czyli tak jak widzimy też tutaj różnią się tylko ostatnią cyfrą. To samo z liczbą trzynaście, różnią się ostatnią cyfrą i to samo z liczbą czterdzieści cztery, różnią się ostatnią cyfrą, czterdzieści cztery dzielone całkowicie na dwa to jest dwadzieścia dwa, czyli krótko mówiąc, żeby liczbę binarną podzielić całkowicie na dwa, wystarczy się pozbyć tej ostatniej cyfry. Jak to, to już zrobimy? Żeby wykonać na niej operację X O R, musimy upewnić się, czy mają po tyle samo cyfr, a wiemy, że nie, no bo przecież usuwaliśmy ostatnią cyfrę, ta ma dwa, cztery, sześć, siedem, ta ma dwa, cztery, sześć. Będzie miała o jedno mniej, czyli będę musiał tutaj z przodu uzupełniać zerem, jednym zerem. Tutaj to samo i tutaj to samo. W tej chwili każda z nich będzie miała po tyle samo cyferek. Możemy na niej wykonać tę operację X O R. Wykonajmy, będzie to jako przykład, czy prawidłowo działa nasza funkcja, czyli, czyli mamy tak, jedynka, zero, jedynka, zero daje nam jedynkę, zero, jedynka daje nam jedynkę, zero, jeden, zero daje nam zero, zero, zero daje nam zero, zero, zero daje nam zero, jedynka, zero daje nam jedynkę i jedynka, jedynka daje nam zero. Teraz drugi przykład. Jedynka, zero daje nam jedynkę, Jedynka, jedynka daje nam zero, jedynka, jedynka daje nam zero, zero, jedynka daje nam jedynkę, zero, zero daje nam zero, zero, zero daje nam zero. Tutaj już policzone wyniki funkcji X O R. Będziemy teraz spróbować ją napisać. Przejdźmy do, z powrotem do języka Python. Czyli pierwsze co zrobimy, stworzymy sobie dwie liczby binarne. Binarna jeden. Ona będzie przyjmowała tę samą wartość, którą dostaliśmy, czyli liczbę binarną. I binarna dwa. Binarna dwa. Ta liczba binarna będzie przyjmowała liczbę binarną, ale bez ostatniego znaku, czyli minus jeden. Taki zapis usuwa ostatni znak w naszej liczbie binarnej. Sprawdźmy, czy prawidłowo działa. Wypiszmy najpierw binarna jeden i wypiszmy naszą binarna dwa. Oczywiście, żeby ta funkcja sprawdzić, czy działa, wywołajmy ją sobie X O R. Dla przykładu dajmy jeden, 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 zero, jeden. Jak widzimy, poprawnie usuwa nam tutaj ostatni znak, czyli wszystko działa jak należy. Możemy pisać dalej nasz skrypt. Czyli jak już mamy usunięty znak, to będziemy teraz w liczbie binarnej dwa, muszę tutaj z przodu dodać jedno zero, żeby te liczby miały po tyle samo znaku. Czyli binarna dwa musi być równa zero dodać binarna dwa. Sprawdźmy jeszcze raz, czy wszystko działa poprawnie. Print binarna jeden, print binarna dwa.
Przykład jakiś X O R jeden jeden zero jeden. Jak widzimy, teraz działa wszystko jak należy. Mamy liczby, które uzupełniane są z przodu zerami, więc wszystko działa jak należy. Pora teraz porównywać odpowiednie znaki i stosować nad nich funkcję X O R. Zobaczmy jeszcze raz, jak ona działa. Jesteśmy z powrotem w naszej białej tablicy. Jeżeli zauważymy, jeżeli są dwie jedynki, ma mieć wartość zero, lub jeżeli są dwa zera, mamy mieć też wartość zero. Czyli jeżeli elementy na poszczególnych pozycjach są inne, różne, nie są takie same, to wówczas mam mieć jedynkę. No i ten fakt wykorzystamy sobie. Jesteśmy z powrotem w języku Python. Będziemy potrzebować jeszcze jednej zmiennej, która będzie zapamiętywała nową liczbę binarną, która będzie wynikiem działania funkcji X O R. Nazwę ją wynik. Na razie ta zmienna będzie pustym stringiem, czy pustym tekstem, dlatego użyłem cudzysłów, cudzysłów, w nim nic nie wpisuję. Pusty tekst. Do tego pustego tekstu będę wpisywał wyniki działania funkcji X O R. Czyli teraz stworzę sobie pętlę for, która będzie sprawdzała poszczególne znaki w jednej i drugiej liczbie binarnej. Jeżeli te dwie liczby binarne będą miały taki sam znak, to będę wstawiał zero. Jeżeli będą miały różne znaki, to będę wstawiał jedynkę. Czyli for i in range. No i teraz będę oczywiście tak długo tę funkcję wykonywał, ile mamy znaków w liczbie binarnej, wszystko jedno której, czyli len binarna, na przykład binarna. I co teraz będę robił? Czyli teraz będę sprawdzał if binarna jeden na pozycji i tej jest różna, czyli wykrzyknik równa się, to jest znak różności, od binarna dwa, też na pozycji i tej. Jeżeli one, te znaki się różnią od siebie, to wówczas do mojej zmiennej wynik dodam sobie jedynkę, czyli mój ciąg znaków zwiększy się o jedynkę, czyli wynik równa się wynik plus e, cudzysłów jedynka, czyli chcę dodać e, znak jedynki. Taki tekst. Mogę to zapisać krócej. Plus równa się cudzysłów jeden. Do else w innym wypadku to wtedy wynik plus równa się zero. No i na końcu zwrócę nasz wynik. Powinniśmy przetestować, czy nasz skrypt X O R działa poprawnie. Czyli print X O R. Weźmy sobie przykład liczby. My tam mieliśmy najpierw liczbę sześćdziesiąt siedem, czyli jedynka, cztery zera i dwie jedynki. I sprawdźmy działanie naszej funkcji. W wyniku powinniśmy dostać dwie jedynki, trzy zera i dziesięć. Dwie jedynki, trzy zera i dziesięć. Jedynka, dwie jedynki, trzy zera i dziesięć. Zgadza się. To jest prawidłowy wynik. Jeszcze może sprawdźmy dla tego drugiego. Czyli sprawdzimy sobie trzy jedynki, trzy zera. Mamy mieć sto, sto. Zobaczmy tutaj. sto, sto. Jak widać, wszystko działa poprawnie. Nasza funkcja X O R poprawnie wykonuje te operacje dla naszych tutaj przykładów, więc możemy ją również zastosować do tych liczb binarnych, które mamy podane w zadaniu, czyli do tych liczb, które mamy wczytane już do zmiennej wierszy. Czyli pora teraz wykorzystać ten fakt, czyli przeiterujemy sobie teraz po wszystkich elementach naszej tablicy, ponieważ zmienna wiersza jest tablicą i będziemy każdą liczbę binarną, na każdej liczbie binarnej wykorzystać funkcję X O R i zwracany wynik będziemy wypisywać na tablicy. Będzie to nasz wynik. A więc bierzmy się do roboty. Weźmy sobie pętlę for, nazwijmy sobie zmienną wiersz in wiersze. Ta pętla iteruje nam, tak jak mówiłem, po wszystkich elementach tablicy wiersze. Oczywiście musimy się pozbyć naszych znaków. Pokazywałem na początku filmu, że mamy tutaj białe znaki, których musimy się pozbyć, więc wiersz równa się wiersz kropka strip. Usuwamy białe znaki.
Teraz możemy wykonać naszą funkcję X O R na tym naszym wierszu, więc możemy na, tak naprawdę wywołać tą funkcję, czyli ją nawet wypisać do konsoli, czyli print X O R wiersz. Uruchomimy. I teraz sprawdźmy dla funkcji bin przykład, jakie powinniśmy mieć odpowiedzi. Mam tutaj otwarte w drugiej zakładce. Czyli powinno być dziesięć tysięcy, potem dziesięć tysięcy, tysiąc jedenaście, dziesięć tysięcy, dziesięć tysięcy, tysiąc jedenaście, dalej sto, tysiąc, sto, tysiąc, dziesięć tysięcy, dziesięć tysięcy, zgadza się, tutaj dalej jedynki, czyli widać, że nasze rozwiązanie jest poprawne. No i jeszcze rozwiązanie dla pliku bin T X T. Czyli mamy pierwszą liczbę sto dziesięć, jedenaście, trzy zera, sto dziesięć, jedenaście, trzy zera i tak dalej. Wszystko powinno się zgadzać z naszym rozwiązaniem, czyli poprawnie rozwiązaliśmy zadanie pięć dwa. Mam nadzieję, że wszystko było czytelnie wyjaśnione. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.